Siema, jeśli nie jesteś jeszcze moim widzem, gorąco zachęcam Cię do zasubskrybowania mojego kanału. Dzięki wielkie, a my lecimy z filmikiem. Siemaneczko, witam Cię bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. I dzisiaj na prośbę widza, tak, na tą prośbę widza, zrobimy sobie poradnik, jak zainstalować mody do naszego Minecrafta. Zapytacie, na przykład taki mod na skrzyneczki.
Jakie mody?
Tutaj mamy skrzyneczkę z obsydianu, ale jest też skrzynka kryształowa, diamentowa, no i z dirtu. Jest ich o wiele więcej. Także taki myślę, że
Ciekawy modzik.
i w tym odcinku dowiesz się, w jaki sposób taki modzik sobie do gry wgrać. Oczywiście ten modzik i nie tylko ten. Ale bez zbędnego przedłużania przejdźmy już do odcinka. Tak więc pierwsze, co musimy zrobić, to wejść do internetu i skopiować link podany w opisie. Ok, na tej stronie musimy się na chwilę zatrzymać, bo tu będziemy wybierali, na jaką wersję gry mody będziemy instalować. Ja oczywiście pokażę Wam, jak zainstalować mody na najnowszą wersję, bo myślę, że większość z Was właśnie na tą wersję chciałaby sobie zainstalować te modyfikacje. Jednak musicie sobie też zdawać sprawę z tego, że na najnowszą wersję bardzo mało modów jest dostępnych, ponieważ jest to nowa wersja, tak? Czyli producenci jeszcze nie zdążyli wszystkich modów swoich zupdate'ować do tej najnowszej wersji. Tak więc jeśli zależy Wam na tym, żeby jak najwięcej modów było dostępnych, polecam Wam pobrać sobie wersję na jeden dwanaście, jeden trzynaście bądź jeden czternaście, ponieważ są to wersje stare, na które już producenci dawno temu swoje mody zaktualizowali. Tak więc wybieramy interesującą, interesującą nasz wersję. Ja wybieram jeden szesnaście, jest już ona tutaj zaznaczona. I teraz będziemy pobierali Forge'a. Żeby pobrać Forge'a, musimy spośród tych sześciu okienek kliknąć tutaj Installer. Przekierowuje nas na reflinka, czekamy. I oczywiście skipujemy. Jak widzicie, pobiera nam się ten pliczek. Jak już Forge nam się pobrał, możemy zacząć go instalować. Najpierw wypakujmy go sobie na pulpit, żeby wszystko było bardziej przejrzyste. No i otwieramy go. Pojawia nam się takie okienko, w którym wybieramy ścieżkę naszego Minecrafta. Domyślnie ona powinna być już tutaj ustawiona, jednak jeśli podczas instalacji gry zmienialiście ją, tą ścieżkę, to po prostu musicie sobie znaleźć folder kropka minecraft w waszym komputerze. Jeśli jednak wasza ścieżka wygląda podobnie do mojej, nie musicie tutaj nic robić. Ważne, żeby w tym okienku zaznaczyć Install Client i klikamy OK.
W tym momencie Forge nam się instaluje. Musimy chwilę poczekać, aż się skończy instalować. No i jak widzimy, instalacja przebiegła pomyślnie. Klikamy OK i nasz Forge jest już zainstalowany. Niektórzy z Was może nie wiedzą, co to jest Forge, a chcieliby wiedzieć. Także już wyjaśniam. Forge jest to mm, taka modyfikacja gry, która sama w sobie nic nie wnosi, ale pozwala na instalowanie dodatkowych modów. Czyli po prostu jest ona wymagana do tego, żeby instalować jakiekolwiek mody. Tego Forge'a właśnie zainstalowaliśmy i teraz sprawdźmy, czy poprawnie się zainstalował. Wchodzimy do gry. Jak widzimy, pojawił nam się w dostępnych profilach. Teraz po prostu go włączmy, żeby zobaczyć, czy gra. Widzimy, że nie włącza się on tak jak każdy zwykły Minecraft. Pojawiają nam się jakieś dziwne cyferki. Po prostu w ten sposób się ta gra włącza. Tak więc po pierwszym odpaleniu gry możecie zauważyć jakieś dziwne napisy w lewym dolnym rogu, czy jakieś czerwone może napisy, coś może tu jest źle. Nie, wszystko tu jest dobrze. Ten napis oznacza, że wersja jest najnowszą wersją, jest jeszcze w wersji beta, to znaczy, że mogą wystąpić jakieś lekkie problemy. Tutaj mamy informację o tym, na czym teraz gramy, czyli Forge, to co zainstalowaliśmy, Minecraft jeden sześć. I mamy informację o ilości modów, które zainstalowaliśmy. Tę informację możemy też uzyskać przez wejście w mods. I tutaj się wyświetla nam lista modów. Jak na razie są to, no, to nie są dosłownie mody, ale są tutaj wymienione, ponieważ są to, to takie jakby domyślne opcje, które tutaj zawsze się pojawiają. Minecraft to jest po prostu gra, a Forge to jest to, co zainstalowaliśmy. I każdy na-, następny mod, który będziemy sobie chcieli wgrać, pojawi się na naszej liście. Stąd będziemy wiedzieć, że jest on poprawnie zainstalowany. Dobra, wyjdźmy w końcu z tej gry i zainstalujemy jakieś mody. Żeby to zrobić, ponownie wchodzimy w internet, w przeglądarkę wpisujemy Minecraft Mods po prostu. Wchodzimy w pierwszy link na stronę CurseForge. Jest to taka strona, że tak powiem, oferująca największą ilość modów, jest łatwa w obsłudze, więc wybierzmy z tej strony jakieś ciekawe mody może. Ja wybiorę mod ze skrzynkami, który pokazywałem wam na początku odcinka. Znajduje się on tutaj. Żeby go pobrać, wchodzimy w niego. No i klikamy po prostu pobierz. Nie ma tutaj jakiejś większej filozofii w tym wszystkim. Czekamy, aż się pobieranie zacznie. No i pierwszy mod jest pobrany. Ja więcej modów nie będę pokazywał, wszystko działa na takiej samej zasadzie. Myślę, że jeden mod w zupełności wystarczy. Warto do tego wszystkiego pobrać też Optifine'a, ponieważ zmniejszy on lagi, zwiększy ilość F P S-ów, a wgrywa się go dokładnie tak samo jak, tak samo jak resztę modów. Tak więc wchodzimy ponownie w przeglądarkę, wpisujemy Optifine.
Klikamy tutaj w Preview Versions. Pobieramy najnowszego Optifine'a, download. Ponownie znajdujemy się w reflinku, czekamy chwileczkę. Klikamy skip. No i pobieramy sobie tego Optifine'a, który się tu znajduje. Jak już wszystkie mody nam się pobiorą, ponownie wypakujemy sobie je na pulpit, żeby ponownie było to ładnie wszystko widać. No i teraz następuje część, w której będziemy te mody wgrywać do gry. Jak to zrobić? Najprościej przez grę. Wchodzimy do Minecrafta. Ponownie otwieramy naszego Forge'a. Przyciskiem F jedenaście zminimalizuję grę, żeby było prościej. I jak teraz te mody wgrać? Wchodzimy w tutaj mods, Open Mods Folder i tutaj jest folder, do którego przenosimy wszystkie mody, niezależnie czy, czy są to mody, że tak powiem, z itemami, czy też Optifine. Wszystko przenosimy do tego folderu. Te mody są już wgrane. Jak widzicie, jeszcze się one tutaj nie pokazały, z tego względu, że po wgraniu każdego jednego moda należy grę zresetować. Tak więc wchodzimy i za chwilę ponownie grę odpalimy, żeby zobaczyć, czy te mody nam się załadowały. Ale zanim to zrobimy, pokażę Wam, jak zwiększyć ilość dostępnej pamięci RAM, która będzie w grze, żeby gra chodziła Wam płynnie i nie było większych lagów. Ja to zrobię na tym oficjalnym launcherze Minecrafta. Jeśli ktoś ma jakiś inny launcher, to może sobie śmiało na internecie sprawdzić, jak to się robi, bo bardzo dużo jest takich poradników. I to, co teraz powiem, zależy mm, bezpośrednio od ilości RAMu, jaką macie w komputerze. Ja Wam pokażę, że y, ja mam tego RAMu, jak widzicie, dwadzieścia cztery gigabajty, czyli ja mogę sobie temu Minecraftowi spokojnie przypisać, myślę, że do sześciu gigabajtów. Żeby to zrobić, chwileczkę, wchodzimy, jesteśmy na stronie głównej, wchodzimy w instalację, klikamy naszego Forge'a, którego zainstalowaliśmy po prostu. Rozwijamy tutaj więcej opcji i tutaj w ostatnim okienku to jest najważniejsze, a najważniejsze w tym najważniejszym jest ta cyferka. Tutaj oznacza ona ilość RAMu właśnie, którą przypisujemy. Ja mam tutaj wpisane cztery, domyślnie to jest chyba dwa. No i przy mojej ilości RAMu myślę, że mogę sobie zwiększyć spokojnie do sześciu gigabajtów. W związku z tym, że mam ich dwadzieścia cztery. Dla osób, które mają osiem gigabajtów, myślę, że ilość RAMu to jest no trzy, maksymalnie cztery. No a jeśli ktoś ma szesnaście gigabajtów RAMu i więcej, to może sobie to, myślę, spokojnie według własnych preferencji tutaj ustalać. Ja zostawię szóstkę na razie. No i co, sprawdzamy, czy te mody nam się zainstalowały. Wchodzimy w grę.
Jak widzicie, ta ilość RAMu, którą sobie przypisałem, wyświetla się tutaj. Jest to sześć gigabajtów. Zwiększę sobie jeszcze ekran. Jak widzimy, mm, mamy w zakładce mods naszego moda wgranego. Optifine się tu nie wyświetla, ale jest on zainstalowany oczywiście. Żeby sprawdzić, czy jest zainstalowany, wchodzimy sobie w Options, Video Settings i jak widać, pojawia się nam w lewym dolnym rogu informacja o tym, że Optifine jest aktywny. Tak więc no sprawdźmy, czy te mody w grze działają. Stwórzmy sobie jakiś losowy świat. Dowodem na to, że Optifine działa, są też oczywiście shadery, bo gdyby nie Optifine, to shadery by się po prostu nie zainstalowały. No i co? Żeby sprawdzić, czy ten mod działa, po prostu szukamy itemów, które ten mod nam dodaje. Jak widzimy, mamy drugą kartę, co jest niestandardowe dla zwykłego Minecrafta. I w tej drugiej karcie mamy nasze nowo wgrane skrzyneczki, które możemy sobie postawić. Jak widzicie, Crystal Chest ma bardzo dużą pojemność, Obsidian również, tak jak to było już na początku odcinka. No i co? Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał, że teraz każdy z Was będzie mógł sobie wgrać ulubione swoje mody i sobie na nich zagrać. Z mojej strony byłoby to wszystko. Dzięki za oglądanie i cześć!